Carrefour Polska zdecydował o wdrożeniu i zastosowaniu we wszystkich swoich centrach dystrybucji kompleksowego narzędzia do awizacji dostaw, systemu dcDMS firmy DCLOG. System dcDMS umożliwia pełną automatyzację procesu zarządzania przyjęciami, wysyłkami towarów, a także zawiera moduł do kontroli parkingiem i oknami czasowymi na rampach. Zarządzanie centrami logistycznymi to spore wyzwanie, ale dzięki wdrożeniu systemu dcDMS można znacznie usprawnić procesy logistyczne.
System dcDMS jest kompleksowym i zaawansowanym rozwiązaniem dedykowanym do obsługi centrów logistycznych i magazynów w jednej lub kilku lokalizacjach. Generalnie składa się z trzech modułów. Yard Management System, czyli zarządzanie parkingiem zewnętrznym i wewnętrznym, szlabanami i całym ruchem dookoła magazynu. Drugim modułem jest system zarządzania awizacjami, a trzecim oknami czasowymi na rampach. Dodatkowo oferuje elektroniczny obieg dokumentów i elektroniczne powiadomienie kierowców i wszystkich uczestników procesu. System jest oczywiście rozwiązaniem chmurowym, dostępnym dla klienta wewnętrznego i wszystkich uczestników procesu logistycznego, w tym przewoźników i dostawców. Integruje się z systemami klasy Yard Management System, WMS, TMS. Korzyściami z wdrożenia systemu dcDMS jest uporządkowanie jak gdyby całego procesu logistycznego wokół magazynu i w samym magazynie oraz uporządkowanie całego procesu związanego z przyjazdami i dojazdami.
Dział logistyki podjął decyzję o implementacji tego narzędzia, odpowiadając na potrzebę i konieczność ujednolicenia i uproszczenia procesów awizacji dostaw i załadunków. Zostało ono wdrożone w naszych centrach dystrybucyjnych w Rawie Mazowieckiej, Będzinie oraz Bydgoszczy. Rozwiązanie to jest ściśle dedykowane i dopasowane do procesów zachodzących w tych magazynach, zarówno przy obsłudze produktów suchych oraz świeżych.
Jako operator logistyczny jesteśmy zobowiązani odpowiadać na stale rosnące potrzeby naszych klientów. Szczególnie jest to ważne przy obsłudze dostaw. W tym zakresie zaufaliśmy rozwiązaniom DCLOG, który, rozumiejąc nasze potrzeby w obszarze innowacji, wspiera nas od wielu lat. Dzięki tej współpracy osiągamy pełną optymalizację procesów magazynowych. System dcDMS firmy DCLOG to fantastyczne rozwiązanie. Po modyfikacji zastosowaliśmy je również w innych naszych centrach dystrybucji, także w branży FMCG.
Etapy oraz cechy procesu systemu dcDMS. Tworzenie automatycznych awizacji lub ręcznie przez dostawcę bądź przewoźnika. Potwierdzenie awizacji w punkcie rejestracyjnym na portierni. Automatyczny SMS informujący o możliwości wjazdu na magazyn. Zarządzanie ruchem na parkingu zewnętrznym i wewnętrznym, automatyczne SMS-y, punkty kontrolne oraz automatyczne zarządzanie wjazdem poprzez odczyt tablic rejestracyjnych. SMS informujący o numerze rampy. Planowanie i zarządzanie oknami czasowymi w strefach fresh oraz dry dla przepływu towarów w systemie picking i cross-dock.
Pełna kontrola poruszania się kierowcy na magazynie, skanowanie biletów z unikalnym kodem, wizualizacja procesu dla dostawcy oparta o ramy czasowe, zarządzanie opakowaniami zwrotnymi i nośnikami, jednolity dostęp do awizacji online oraz archiwalnych raportów dla wszystkich użytkowników narzędzia, możliwość przesyłania zdjęć, skanowanie dokumentów i automatyczne udostępnienie ich dostawcom lub przewoźnikom, potwierdzenie odbioru dokumentów w punkcie kontrolnym, skanowanie kodu QR w punkcie kontrolnym, wyjazd z centrum logistycznego.
Narzędzia dostępne w systemie dcDMS automatyzują i optymalizują proces obsługi awizacji oraz poprawiają ergonomię pracy pracowników w naszych magazynach. Dzięki temu wszystkie strony zaangażowane w proces dostawy mają bezpośredni wgląd online do aplikacji. Mogą na bieżąco weryfikować niezbędne informacje dotyczące awizacji, a my możemy kompleksowo zarządzać dostawami oraz zasobami magazynu.
Zarządzanie dziennym przepływem około 1000 aut w naszych centrach dystrybucyjnych jest ogromnym wyzwaniem w procesie planowania i byłoby bardzo trudne do realizacji bez efektywnego narzędzia. Jego wdrożenie i wprowadzona standaryzacja, uproszczenie komunikacji w procesie awizacji w centrach dystrybucyjnych umożliwia efektywne zarządzanie zasobami i obciążeniem magazynu, co ma wpływ na szybkość obsługi naszych dostawców czy przewoźników. Aplikacja dcDMS pozwala na elastyczne tworzenie awizacji w dogodnym dla dostawcy momencie, a przede wszystkim daje możliwość weryfikowania online statusu realizacji danej dostawy czy załadunku.
Możemy pochwalić się wdrożeniami systemu dcDMS na przykład w firmie Volkswagen Group Polska, gdzie zarządzamy całym centrum dystrybucyjnym części samochodowych, w firmie 3LP, będącym największym polskim operatorem logistycznym e-commerce, czy w firmie Flextronics, gdzie mamy wdrożenia w Polsce, w Indiach, Rumunii, w Izraelu. Jest to bardzo stabilny i efektywny system. I według mojej opinii system dcDMS jest kolejnym krokiem po wdrożeniu WMS-a w każdym magazynie czy centrum logistycznym.